Dobry wieczór Państwu. Bo to wszystko przez Chopina. Cóż to za mężczyzna? Wrażliwy, uduchowiony, z rozwianym włosem i oczami pałającymi gorączką, co wiadomo jest oznaką cierpiącej duszy. Delikatny, blady, wątły, a w środku gore w nim ogień. Fryderyk Chopin to prawdziwe wcielenie romantycznego ideału mężczyzny, pełen galanterii wobec dam, bardzo wyczulony na ich wdzięki, jednocześnie straszliwie nerwowy i ciężko chory. W XIX wieku każdy romantyk wie, że cieszenie się zdrowiem jest nudne. Przewlekła choroba wyniszczająca organizm dopiero dodaje dramatyzmu i wzbogaca. Idzie w parze z wrażliwością i uduchowieniem, a bladość, wątłość, cóż, to nic innego jak oznaka dominacji cierpiącej duszy nad ciałem. Fryderyk żył w bardzo burzliwych czasach. Na niebie Europy krwawa łuna, słychać szczęk oręża, rewolucje, powstania, wojny napoleońskie. Europa dymi, Europa buduje się na nowo. Polacy również marzą coraz śmielej o niepodległej, nadzieję walki, rozczarowania i znowu nadzieję i walki. Rodzi się wtedy bohater romantyczny. Jest to samotnik szarpany przez wielkie namiętności, ogarnięty często potężną, nieszczęśliwą miłością, buntownik walczący za wolność naszą i waszą, zafascynowany żywiołami i nade wszystko miłujący sztukę. W artyście widzi się boskiego twórcę, a muzykę uznaje się za sztukę najszybciej władającą rządem dusz. Styl romantyczny to swoboda, to zamierzone niedbalstwo. Artyści, studenci noszą obszerne opończe. Romantyczni poeci z płonącymi oczyma, zmierzwionymi włosami, owinięci czarną peleryną, ulatują ponad poziomy nieosiągalne dla zwykłego śmiertelnika.